Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku CS-a, ale zanim przejdziemy do odcinka, mianowicie chciałem was zaprosić na konkurs, kolejny konkurs z grupy, w grupie, z grupy i w grupie. Giveaway AWP StatTrak BUM, przetestowana w boju. No i zasady są oczywiście proste, to trzeba zrobić, żeby wziąć udział, wystarczy zaprosić wszystkich znajomych, zasubskrybować mój kanał, napisać pod konkursem, że wszystko jest zrobione, kanał jest zasubskrybowany, znajomi są i wszystko ogólnie jest dobrze. No i wyniki poznacie, kurde, 30. To będzie chyba sobota, o ile się nie mylę, o godzinie 20. A jak mówiłem, grupa młoda dopiero się rozkręca, trochę członków już przybyło, nagrody będą coraz lepsze i nawet raczej kosy będą też do rozdania, więc powodzenia. I jeszcze raz zapraszam do grupy i na razie cześć. No i okej, takie rzeczy tam poleciały z tej bonusowej skrzynki. A teraz ciśniemy tych botów. Ciśniemy tych botów, boję się tu wyjść, bo pewnie... O, stoi tam śmieć jeden, śmieć jeden z drugim, kurde. Kurde mać. Panika i w ogóle. No jak nie weszło, no. Ja pierdzielę. Jesus Christ. Ja pierdzielę, upatrz się tyle tuła. Zabijecie z tej strony. Jesus Christ, jakie gówno beznadziejne, Boże. Ile jest? 3 na 2, kurde, 3 na 2. Okej, wygraliśmy. Wygraliśmy pierwszą rundę, kurde, niestety 0 na 1. Co zrobisz? Co zrobisz? Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Dobra, ciśniemy dalej, aby było lepiej. Tam stoi, tam stoi, tam stoi, tam też stoi.
Halo.
Fuck shit. Ten kurde stoi tutaj z tym.
Ej, ty mnie słyszysz, jak jestem w CT, czy
No, słychać tego.
Stoi kurde z tym.
Ale jak żyjemy, nie?
No, z tą smoczą wiedzą, kurde, AWP-ką Dragon Lorką.
Wszyscy cię słyszą.
Co to się kurde porobiło? O Jezus, mój pierwszy, ostatni. No, wyczekany, nie? Patrzcie, grzybki halucynki. Tylko takie trochę spalone, czarne. <laughs> Takie spalone, czarne. Dobra, ciśniemy dalej. Ciśniemy dalej. Czy ktoś tu... Ja, są.
No.
Dobra, zabili mi go, no. O, ale go celowałem długo, nie? <laughs> Ja pierdzielę. No niestety, ale mój refleks jest zerowy. Niekiedy, niekiedy. Trzeba przycelować, ale chociaż zabiliśmy, nie? Nie trafiaj mnie, nie zabijaj mnie. No, wychyl się tu. Wychyl się, pokażę, masz jaja, no. Come on. Nie. Nie ma. Jesus Christ. Nie wierzę w to, nie? Stoi tam.
Kurwa.
Stoi tam, ja to wiem. Ja to wiem, kurde, nie trafiłem tamtego, wiem. Zez w nic był, ja to wiem, że był zez w nic. Wygrywamy 3-1. Oluj, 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 oluj. Kurde, ale to był zez, nie mogę. Nie mogę po prostu taki zez. No, come on. Stamtąd raczej nikt nie powinien wyjść, a tutaj kurde ich ubiegniemy. O! Ciekawe, czemu bania nie poszła. Szkoda, nie? No, tam jest po drugiej stronie, no, dawaj go. No i git jest porobienie, runda moja. Można tak trochę rzec, że runda moja. Porobieni. No brakuje mi kosy. Niestety nie mam kosy żadnej jeszcze. Szkoda, nie? Szkoda, mógłbym jakąś trafić. Mógłbym jakąś trafić. Fuck, jaki kamper! Jaki kamper, kuźwa, stoi, czekasz, kuźwa. Wyjdę, kurde, hyper bestia w StatTraku, kurde, a tutaj widzicie tą Dragon Lore, kurde, najdroższy skin. Wozi się kolo. Wozi się kolo, ale to nie jego. To nie jego, jakiegoś innego gracza, ale mniejsza. Skin zarąbisty. Oczywiście taką hyper bestię bym nie pogardził, nie? Jeszcze w StatTraku. A tu tego jest ta smocza wiedza, kurek i kolo zarobiony i Dragonorka i... Co to był to za kosa? Nie zdążyłem przeczytać. Mniejsza. Mamy 5-1. Bagnet M9, kurde. Jak dobrze, że mam ping, nie? I w końcu ten internet jest ogarnięty.
First blood, pierwsza krew. Och, ile ich tam idzie. No nie wierzę w to. No i dobra, dzień dobry z powrotem. Mamy 5-2. Mamy 5-2, kurde, ja tutaj będę czekał i będę kampił. Jak tamten śmieci, niech ktoś tylko wychyli. A, wiedziałem, ja, to jest... Ho! Ha! No kurde, do 3 razy sztuka miało być, ale <laughs> nie wyszło. Dwóch porobiłem, no. Stał za drzewem, krzywo, nie trafiłem go. Różnie się można tłumaczyć. Kurde, znowu to będzie runda przegrana? Nie, 2 na 2. Kurde, postarajcie się. Ten jakby tak przeszedł, kurde, zauważył go chyba. Tak, walka. Redline na... Co on tam ma? Tak samo redline'a? Jest! Dobra nasza. Dobra nasza. Te redline'y też nie są najgorsze, nie? I w cenie, i z wyglądu. Spoko. Spoko ogólnie. Kurde, a czemu tu nikt nie stoi? Nie ma uciekania, kolego. Stoi tam Żyd. Ale nie trafiłem, nie?
Jeszcze jeden tam.
No nie! Naciskałem, no. Naciskałem, ale nie wyszło. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Nic nie zrobisz. Jeszcze wziął mi chyba moją AWP-kę. Albo i nie. Kurde. Leżeć. No nie. Nie dostałem go. Fuck! Ja pierdzielę, tamten awka, nie? Tamten awka, ten mnie ściągnął, big smooth. O Jesus Christ, o Jesus Christ. Co zrobisz, nic nie zrobisz. <laughs> Ale awatar. Ale awatar, przyciągający, nie? Przyciągający, chyba że ktoś gej. Trafiłem go. O Jesus. Jaka życiówka, nie? Ale weszło. Co miało nie wejść? Ten tu, ten tu. Spoko. Kurde, jak on mnie tu dostał? No ja chciałem tylko lekko mu się wychylić, no. Pokaż to. Kuźwa, no. Jest dobrze, czy tam ktoś już kampi? Chyba nie.
Nieważne. <laughs> Nieważne. Dobra, trzeba coś zacząć zabijać. Teraz trochę ich wyczekamy na czas. Kurde, ale padli. Ale padli. Wyczekamy na czas, niech się trochę pozabijają. Ja tam wkroczę na koniec i zrobię rozróbę. Tym oto lwem. Tym oto lwem, bo oni tam zawsze, kurde, przychodzą, raszują. A ja sobie tu easy poczekam. I wygramy to. O, tam już stoi. No już nie stał, znaczy się, nie?
Unstoppable.
No jak? Ja pierdzielę, nie wierzę w to gówno pieprzone. Szkoda gadać. Szkoda gadać, koleś został sam.
Chyba zostaliśmy sami. Ma.
Tak, tak.
Bo wszyscy do CT-ków przeszli.
Tak, tak, tak.
Rampage.
Jaki kolo ugrał. Ja w niego wierzyłem. Karambita Dopplera, ale zarąbisty ma. Zarąbisty ma nóż, nie powiem. I hyperbestię, no kurde. No nie, nie wychylam już, kurde. Nie wychylam. Jesus Christ. Tu kolo stoi i stoi i żyje. Jest! Jeden. Jeden na rundę. Oczywiście tą rundę. Kolo raczej tu nie wychyli, bo widział mnie, że chce przejść. Tam stoi Żydy. No jak on kuźwa nie dostał?
Siedzi po lewej.
Masz ty, kurde. No ja nie wiem. No było ich dużo, ale... Nieważne. <laughs> Było ich dużo po prostu. Było ich dużo, a na mojego skilla obecnego to... Już kurde. Wyjdź, kolego, przyjacielu. No właśnie, jakiś usłuchany, kurde. Jakiś kurde usłuchany.
Killing spree.
Dobra, idziemy. Idziemy, raszujemy. Muszą być jakieś kosy. Tam po prawo jest chyba jeden. Coś mi się tak wydaje. Jest tam jeden. Skądś to mnie bije, ale... Ja pierdzielę, to jest po prostu pech. Gdy patrzę, nikogo nie ma, idę normalnie, dziękuję, do widzenia. 9-8, no, 9-8. Doganiają, robią gąbeka i takie tam. <laughs> No ale nie wyszło, nie? Ale nie wyszło. Kurde. No jest taki
Za skrzynką siedzi jeden.
Szkoda gadać.
Nice.
Porobili nas. Ja pierdzielę. No. Dobra, patrzcie się. Teraz będzie ace. Chwila, tutaj wyjdzie i będzie pierwszy. Nie wyjdzie? No kurde, miał już dawno wyjść. <clears throat> Teraz wyszedł jak... No idź w cholerę. Z taką robotą. <laughs> No czajcie, no nie wejdzie nic, no. No nie wejdzie nic, no nie wejdzie, szkoda po prostu gadać, szkoda szczępić ryja.
Na prawo siedzi za murem.
No tak. No, przeżyłem. Po prostu... Like się należy, nie? Like i sub się taki należy. Jeśli ktoś ogląda do tego momentu, niech napisze hashtag oglądam. Zobaczymy, do której minuty oglądacie. Czy tylko konkurs, znaczy giveaway. O! O! Po prostu... Ktoś tam chyba przeskoczył. Ale nie jestem pewien.
Pomóż mi.
No. No, drugi. Drugi, po prostu... Fuck. Dwóch zabiliśmy, po prostu jest zarąbiście, nie? No i dwie rundy. Kurde, 19 minuta już. 19 minuta plus jeszcze ten, kurde, giveaway. Masakracja. Masakracja. Czemu ja tu nie mam tego? Kevlara? Why? Tutaj oczywiście nie wychodzę.
Idź ktoś na prawo.
Nie wychodzę. No i co z tego, że ja tam wyjdę, jak mnie kurde zabiją? No stoi tam dwóch.
Stoi tam dwóch. Nie wierzę, no. No i wiedziałem, że tamten sprawę mnie zabije, mierzyłem w tego na lewo, no fajnie. Fajnie to wyszło, no fajnie. Fajnie, fajnie. Pełne, pełne skupienie i gówno z tego. O! O! Po prostu. Po prostu siła razy mocz. Ciśniemy na kosę jakąś. Ciśniemy na kosę. Czemu nie? Tu jest nas więcej. O, ale go wyrwało, nie? Ale gościa wyrwało. No i co kurde, no, sami widzicie, no. Celuję w jednego, dwóch wyskoczy z pleców i tyle wszystkiego, no. Tyle wszystkiego. To tu dużo gadać, to tu dużo... <laughs> Tamten stoi kolo. Och, trafił, po prostu. Po prostu trafił. Remis. Remis.